Witajcie w kolejnym odcinku. Jak widać, event e, zakończony. Tutaj e, pokażę wam kilka zmian w moim ekwipunku na początek. Mm, a więc legendarny łańcuch myśliwego mam taki sobie, o, na dziewiętnasty. Mm, dość, dość dobry moim zdaniem. Y, następnie tu, ogólnie pokażę cały ekwipunek, y, nadzwyczajny pas, bo y, ogólnie ekwipunek mi się tam zmieniał, coś tam wpadało, to tam ulepszałem i tak dalej. Wymieniałem, żeby mieć e, jak najwięcej już fioletowych itemów, starałem się. No i trochę jeszcze tam niebieskich. I na razie zostawiam tutaj, ewentualnie jak mi wpadnie taki e, ten łuk unikalny, to go wymienię. A tak to mam zamiar na razie z tym wszystkim śmigać. Dobra, teraz strzałki pod wartość krytyka. E, legendarny pierścień, e, punkty życia, wartość krytyka i trzy szkody. E, nadzwyczajny pierścień to wartość zbroi, cios krytyczny, szkody. Łuk tutaj taki osiem procent szkód od broni, siedem procent szkód od broni. Pod, typowy podatek. Tutaj pod szkody i wartość zbroi mam kołczan. Buty pod życie, wartość zbroi. Rękawice, rękawice, jak widać, wartość zbroi, punkty życia. Tutaj tak samo wartość zbroi, życia. Tutaj to samo. I chciałbym jeszcze, a czapkę chciałbym zmienić, to jest ten, ten jedyna rzecz, którą chciałbym na razie zmienić. Czapka tutaj jak widać życie plus wartość zbroi. Dobra, i dzisiaj mam zamiar pobiegać sobie na tego miśka. Będę tam, jak dojdę już za każdym razem do miśka, to będę tam wam komentował bicie go i tak to drogę będę. No teraz przejdę z wami drogę sobie. To jeszcze odpalę sobie ten. O, kostium. No wyłaź. Dobra, odpaliliśmy kostium i pierwszą drogę tam przelecę z wami, mniej więcej jak tam będę, pokażę wam, nie będę wybijał tych potworów, będę jak najszybciej leciał do przodu. O. Po prostu będę biegł i tyle, by dostać się do tego bossa. Chcę jak najwięcej ich w jak najkrótszym czasie poubijać, bo chcę jak najszybciej ten łuk sobie wydropić i mieć już z głowy, więc po prostu biegnę do nich jak najszybciej. Czasem się dokładnie nie da.
I... O Boże, nie mówcie mi, o, już myślałem, że nawet padnę po tej, na tej drodze. Co mnie bardzo zdziwiło. By przyblokowali, nie atakowałem się, większa grupka zebrała. Na szczęście skok mam, tutaj zregenerował się już. Dobra, jestem już e, przy wejściu. Jest wieczny gajlochy. E, Questy tutaj już mam wszystkie powykonywane, mam e, tam na Kali e, już misję do zrobienia, ale na razie nie mam zamiaru tam iść, chcę zdobyć ten łuk. No i mam taką nadzieję, chcę tak teraz chcę z jakieś dziesięć do dwudziestu razy pójść na tego miśka, zobaczyć, czy mi poleci ten łuk. No jak mi nie poleci tak max dwadzieścia razy, to sobie odpuszczę i tyle. Nie wiem dokładnie, jaka tam jest szansa i tak dalej. Bardzo szkoda, że nie ma tego tam, znaczy nie wyczytałem nigdzie, jaką mam szansę, że mi dropnie ten łuk. I teraz kurde, żebym dowalił. Będę musiał to powybijać i pewnie padnę. O, udało mi się jakoś przeżyć. Oddalę sobie, wskoczę tu. E, no. Nie masz pokazan-, pokazanej szansy. O kurde, nie, jednak będę musiał wybijać. Dobra. Tu powoli się wybije to. Użyję sobie jak na razie poty. W razie czego, bo dość dużo życia zużyłem. Najpierw sobie tego tu gówna wytrzepię. Jeden poszedł, zaraz dwóch następnych. Wiesz ich sokolo. Kurde, myślałem, że go rozjebie. Kurwa, no. Nie w tą stronę poleciała ta strzała. Tak mnie wkurwiają one, tak spowalniają, tak tego nienawidzę po prostu. To tak mnie wkurwia. Na szczęście tutaj o, tylko ta parka została, tam dalej już ich nie będzie. Strasznie mnie wkurwiają oni. Hmm. Tych też da się przeskoczyć. Na szczęście. O, można sobie nawet je powybijać, bo to jest chwila, moment, a jakaś esencja może sto procent poleci. A nigdy nic nie wiadomo. Tu sobie warto skoczyć, tylko... O. Jest, no nie mogę, jakoś już teraz nie idzie. No skacz, kurde. Dobra.
Jezu, tak tego nienawidzę, jak się postać tak laguje, znaczy, Jezu, przycina, że nie chce iść. No spadajcie, kurwa. O, już już prawie nie mam, ja pierdolę. Dobra. A, no, wracając do tematu, to, że nie ma pokazanej właśnie tej szansy na ten przedmiot. Tam na rycerzu udało mi się tam kiedyś coś tam wydropić unikalnego. A, tarczę z tego, z tego króla to nawet dwie wydropiłem. Bo raz tam wydropiłem, to chodziłem właśnie, żeby dropnąć, a potem poszedłem jeszcze raz tak, nie wiem, no. Po coś tam poszedłem, jakiegoś dobić levela czy coś takiego i właśnie druga ta tarcza mi poleciała. No i właśnie się zastanawiam, jaka jest właśnie ta szansa na te unikalne przedmioty. Mm, dobra, już dochodzimy do tego miśka na szczęście. O, idziemy. Z koksem, lecimy z koksem. Zobaczymy, jak tu tam nam pójdzie. Już parę razy go ubiłem wcześniej. Dobra, na początku nie możemy się dać temu trafić. O. I teraz nasuwamy go tak. Mm, nie ten przycisk. O. Teraz uciekamy. Jak najdalej, jak najdalej. Kurde, teraz odskok. Myślałem, że nie doleci do mnie aż. I strzała. Dobra. Odskok. Zostawimy mu pułapkę. Niech się wpierdzieli. Dobra, soku krytala mu zadał, to bardzo dobrze. Weźmiemy sobie tą kulkę. Dobra, spierdalamy, spierdalamy, spierdalamy jak najszybciej. Dobra. Mhm. Dobra, dwójka.
O, teraz uciekamy. Dobra, jeszcze jeden strzał i pada. O, nadzwyczajny pierścień. Zobaczymy sobie ten pierścień na dwudziesty piąty poziom. Wymagany poziom czternasty. O, to mógł być lepszy. Trochę szkoda kryształów mi mm, marnować. Ale cóż, warto sprawdzić. O, proszę, jaki ładny. Podmienimy i zobaczymy, z jakim będzie się lepiej biło. Odłożymy sobie tego tutaj na dół. Ten kamień a, nieprzydatny. Dobra, i wracamy do miasta. No i tak tutaj właśnie będzie wyglądało moje bieganie, więc przy następnym mm, tym miśku się zobaczymy. Będę po prostu na, na, relacjonował wam ubijanie ich w dzisiejszym odcinku, więc za chwilę się zobaczymy. A więc jestem z powrotem. Zobaczymy, czy już się zrespił misio. U, nie, jeszcze się nie zrespił. Nie wiem, czy teraz będę musiał czekać na niego, czy wrócić się w... i od początku wejść do lochu. Hm, ciekawe. Nie wiem, przejdę się po prostu i zacznę tam jeszcze ubijać. Sobie wybijam trochę tych potworów, może coś poleci z nich ciekawego i wrócę tutaj. Więc zaraz się zobaczymy. Dobra, więc dochodzimy teraz z powrotem tu do miśka. Przesunę sobie, o. Trzeba uciekać. Dobra, oznaczamy go i walimy w niego. Teraz uciekamy. Zaraz będą pszczoły jako. O. Trzeba spierdzielać. Mm. Dobra. Teraz uciekamy. A i doleciał, kurde no. Weźmiemy krzaka. I zobaczymy, co będzie dalej. O, zaraz padnę, Jezu. Nie wiem czemu. Tak się... A, już wiem, parę razy uderzył. Zazwyczaj mnie nie uderzał.
Dobra, kulka wypadła z niego, to dobrze. Teraz uciekamy. Mm. Kurde, no. Będę musiał szybko przylecieć z powrotem. Ponieważ nie udało mi się ten skok, chciałem go przeskoczyć i kurde, mi się nie udało, no. Dobra, to do miasta. Mm. Kurde. Dobra, przy okazji posprzedajemy tutaj parę tych śmieci. To ja wracam zaraz, jak już do niego dojdę. Dobra, jestem z powrotem u niego. O, już na start oberwałem. Ech. Znowu, kurde. Coś mi teraz nie idzie. Nie wiem czemu. Dobra, uciekamy, uciekamy, uciekamy. O, udało się uciec mi. I siekamy w niego. Uciekamy, uciekamy, uciekamy. I znów pszczoły, kurde. Dobra. Lepiej się uleczyć w razie czego. O, padł. I jak widać tylko jakiś łuk zielony. Dobra, widzimy za chwilę na kolejnym miśku. Dobra, z powrotem dochodzimy już do miśka. Mm, dobra, już jesteśmy. Zobaczymy, czy jest. Jest. Misio, uciekamy jak zwykle pszczółki na start. O, i już miałem tu. Dobra. Tak. Z krytala go pociskamy. O, już pszczoły, więc uciekamy. Mhm. Dobra, czekamy, uciekamy, uciekamy, czekamy na ptaka. O, myślałem, że z krytyka przywali. Dobra, trzeba uciekać na razie. Czekamy, aż przyjdzie.
No dawaj. Gdzie on jest? O, tam się skrył. Dobra, znowu pszczoły, więc trzeba uciekać. O, zbierzemy sobie życie. I na razie spieprzamy. Znowu pszczoły, kurde. O. O. Kolejny, o, krytyk poszedł jak ładnie. Uciekamy. Dobra, teraz powinniśmy już go pokonać. Dobra, i pada. Zobaczymy, co tutaj ciekawego. Eliksir i karawasze. Ulepszony karawasz. Na poziom dwudziesty piąty. Hm. Ja mam na poziom dziewiętnasty. Dobra, widzimy się za chwilkę. Dobra, jesteśmy już koło bossa. Gdzie on jest? O, jest. Kurwa, musimy spierdalać na początek, jak zwykle. No, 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 no dobra. I teraz napieprzamy ile kurwa wlezie, jak najszybciej. I znowu uciekamy. I to jest cała technika jego bicia. Można tak latać na niego ciągle i biegać i biegać. E, wiadomo, łucznik ma o tyle dobrze, że ma, e, że jest dystansowy, nie? I spierdalamy tylko co chwilę i potem naparzamy. Kurwa, trzeba spierdalać, ja pierdolę. No. I spierdalamy. No, już połowę życia prawie ma. Dobra, spierdalamy. Hmm. Kurwa mać, kurwa, kurwa, spierdalaj, szybciej, szybciej, no, o. Nie! Mm. Dobra. No i zaraz padnę pewnie, kurwa mać. Nie, nie, nie padaj, nie padaj. Dobrze. Dobrze. I spierdalamy. O. I dwójeczka w niego. I jeb, kurwa. O, wypadła kulka życia, szybko biegniemy po nią.
Najgorsze, że te kurwa bossy nie działa na nich ogłuszenie, tak mnie to wkurwia. Dobra, i teraz spierdalamy. Najbardziej wkurwiająca rzecz w tej grze, na bossy nie działa ogłuszenie. No dawaj, zasadź to. Tak, dwieście trzydzieści z krytyka, co to kurwa miało być? No dawaj, dawaj, bo on zaraz padnie, biegnij. Dobra, i co poleciało? Znowu jakieś kurwa śmieci. Dobra, za chwilę wracam z kolejnym bossem. Dochodzimy już do tego bossa po raz kolejny. Zobaczymy, co tym razem poleci. Pewnie jakieś kurwa jebane śmieci znowu. No spierdala, ja tak jeszcze na niego. Pierdoli mu chociaż ty z krytyka, nawet nie widziałem. No kurwa, co to ma być? sto trzydzieści osiem. Spierdalaj, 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 spierdalaj. O, ładnie. I skok, kurwa. O, bardzo pięknie. Ja pierdolę, kurwa! Spierdalaj. Nie chcę, żebyś kurwa stał, tylko spierdalał. Mm. No uciekaj, uciekaj. Dobra. Pięknie. Bierzem to. Uciekaj, uciekaj na razie, uciekaj, szybciej, szybciej biegnij. Kurde, muszę wbić ten trzydziesty, zdobyć tą adrenalinę, szybciej będę biegał. I ptakiem go, skurwysyna. I jeb go, kurwa. Dobra, biegniemy po kulkę. Spierdalaj, o ja pierdolę, mi zajebał. Dobra, spierdalamy, spierdalamy. I znowu bijemy. Dobra, jeszcze raz go kurwa pierdolnąć. Nie, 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 jak on pierdolnie, to ja zginę, kurwa.
Teraz walka, kto pierwszy kogo pierdolnie. Na pewno ja jego. Dobra, koniec z nim. I co pole... Nie, kurwa. Co to ma być? Znowu jakieś gówno zielone. Dobra, pierdzielę go, nie chodzę na niego więcej na razie. Ten odcinek zakończam. Zapraszam was do oceniania, komentowania. Dzięki, na razie.